T V G dziewięć, Niezależna Telewizja Internetowa, prezentuje. T V G dziewięć, czwartego marca dwa tysiące jedenastego roku Sejm przegłosował usta-, nowelizację ustawy o radiofonii i telewizji oraz niektórych innych ustaw. O tej ustawie mówi się ustawa medialna. No, ustawa ta ogranicza y, między innymi wolność słowa w internecie i wprowadza koncesjonowanie telewizji internetowych. No i niestety wszystkie partie, jak jeden mąż, głosowały za, no jeden poseł się wstrzymał, nikt nie głosował przeciw. Czyli no, potwierdza się fakt, że, że cała klasa yy, polityczna, wszyscy politycy w Polsce to yy, banda skurwysynów.